Siema, Eniu! E, żartuję. Tutaj dobry mudzyn, czyli ja. Nie, żartuję, nie jestem mudzynem. Dzisiaj taki króciutki, e, no nie króciutki, taki zwykły filmik. E, chciałem wam pokazać, jak cisnę flesza. Ogólnie jestem ciota. E, e, ja mam C S A jakiegoś tam C, jakiegoś tam z ulepszoną grafiką. E, co ja chciałem powiedzieć? A, to będzie tylko jeden odcinek, ja nie będę tego nagrywać. E, teraz e, przydziel automatycznie. Nie, jestem terroryst, chciałem ogólnie. Dobra, e, czyli to wygląda tak, jeden odcinek i w ogóle więcej chyba nie, no bo mówię, w C S nie ma co, tylko zagrasz sobie kilka rundek i masz, no, jak ty kampisz, ciulu, tu, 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 tu. I ja w heada dostanę, patrzcie na mnie, jak kampię. Ej, jakich tam dziesięć stoi? Za w banie po prostu dostanę. Jak ty będziesz tak kampić, no to wiadomo, że umrę. O, poczekaj. Uuu. O, fuck! O! O, nowa se... Ja pieprzę, to się nazywa szczęście. Teraz biorę... Nie, bo ja chcę terrorystów, bo bombę się łatwiej podkłada. Tylko muszę jeszcze biegać i rozbrajać bombę. Tylko muszę biegać i zakładać bombę. Patrzcie na to. O, fuck you. Tuż. O, tuż, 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 tuż. Będę ich cisnąć dwoma pistoletami. Ci się już tu... E, oni to mają snajpy jakby coś. Tuż, tuż, tuż. Prosto w... Tuż, tuż. A ciota, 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 teatr, pije, pali, woli. No czemu ja... <coughs> A jedna ciota, no to... Tuż. Prosto. O fuck! Tam jedna lama się kampi. No! Tam nienawidzę D D dwa. Wiem, że to jest hardkorowa mapa, ale bierzemy... O, Hawana. Hawana? Komapuda. To jest zarąbista mapka, to się fajnie ciśnie. No, żadne połączenie słowa C S, T S, C S. W C S a no to by można nagrywać filmiki yy, ciulowe tak dziesięciominutowe. Jep, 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 jep. Jep, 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 jep. Jest, to jest to oczywiście, że terrorystów, no bo tutaj się pilnuje zakładników. A tryb ludzie. Ja mam tam taką fajną kampę, zaraz wam ją pokażę. Yy, pobierzcie sobie C S a, to będziecie hardkorami. Yy, jeżeli spodobał wam się ten filmik, to już jest standard. Yy, jeżeli lubicie C S a, dajcie łapkę w górę i napiszcie komentarz. Jeżeli nie lubicie... Ja pierdzielę. W heada dostał... O fuck! I już mnie mają na muszce. O się. Pięć! Hmm, jakby to zrobić? Tuż, tuż, tuż.
Ty chuju. I jakbym się nie spodziewał z takiego gówna, strzelą mi headshota. No bo te ciule... Sorry. Ile jeszcze ich żyje? Dwóch naszych. A nie już jeden. Dawać! Wiem, że jestem terrorystą, ale dawać na tego anty i go rozdupczyć w ogóle. No. Ej, jaki ty masz pistolet? Ej, no ty, no to... <gasps> Uuu, to ej, z tego gówna ci pocisnął prosto w heada. Psz, taki nabój. Takie z was banany, no to patrzcie na mój... O, fuck. Ty, ze snajperki ich pocisnę tam z góry. Z góry. Jeżeli... Ten się tu wypierdzielać, bo mi... Bo mnie dupa boli. O tak dokładnie, tak sobie powiem. Tu nie mogę. Jep. No ej, oni spieprzyli gdzieś. Uuu. Uuu. Tu są. Tusz, chodź, tusz, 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 tusz. Prosto w banie, motherfucker. Dobra, najwyżej umrę. O fuck. Tusz. I sześć, to się nazywa rally. Ej, ja mam sześć F. Uuu, uważajcie się. Tusz, tusz, tusz. Prosto wchodzę. Tusz, tusz, tusz. Dzięki kole... Tusz, tusz. Fuck you, szpagat walnij sobie. Jeszcze jeden przeciwnik. Hmm, jakby sobie tak pomyśleć. Gdzie on? O, już, już go mam. Tusz. I pro... Blues, najwięcej zabójstw po śmierci. Granatem. Po, po swojej śmierci. Uuu. No mówię wam, w C S a to ja cisnę całymi dniami. Więcej gram w C S a niż w Minecrafta. Wydało się. Aleluja, ksiądz się buja. Już jest późno. Już. O, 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 a, a, a. Dobra, to miał być taki krótki filmik, więc siemaniu i to jest koniec. Narka. Nara, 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 nara. Żartuję, jeszcze chwilę pogramy. To był taki, wiecie, troll. No, ej, no. Lubię na tej mapce grać, ale... Uuu. Antyterroryści wygrywają dwa jeden, dwa jeden. Fuck English. Nie chcę tego pistoletu, bo ja chcę... <clears throat> Pistolet maszynowy. Jakby tak pomyśleć, gdzie te lamusy by mogły pójść? Yy, zapewne... O ty ciulu. Jeszcze ich skampię z powietrza. Ej! Chodź tu kto! O fuck! Brawo amatory, że ja mam sam na... Wal się, koleżanko! Włączę inną mapkę.
E, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. E, mam zamknięte oczy, mogę wam pokazać. E, B. Stop! A Z? Hmm. Jaka to była mapka? Nie wiem, przypomnę sobie. O, o, o. O, to też jest fajne. Ja to lubię. Też, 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 też. Ja na niej często cisnę, yy, wtedy sobie biorę ten pistolet i ja już mam ustalone, jakie karabiny sobie tu biorę. Karabiny ten. Bo on ma fajne przybliżenie, to nie takie duże aż. I ma dobrą, zarąbistą celność, tak powiem. Chociaż ten pistolet, ten pistolet jest zarąbisty. On jest taki zajebi, że ja pi i tak dalej pi. O ty ciulu, tuż, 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 tuż. Patrzcie, jak on ma... No, aaa, czemu mi na filmiku nie dajecie grać? Ech, ech, jeszcze raz, start. Ech, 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 tuż, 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 tuż. No nie chcę. No dobra, idźcie sobie. Tak, tacy z was koledzy to mam po wkredach. Tu, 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 tu. Ej, szkoda, że w tej wersji też w ogóle się swoich nie zrobi, tak wiesz. Któryś cię wkurzył, bo cię e, zablokował, no to fuck you, bitch. Yep. Ty cioty, tych ciot tam nie możecie... E, fuck. Bo mnie szlak trafi. Dobra, wezmę taką zwałową mapę. Patrzcie na ten dźwięk. Ogólnie ten film trwa dziesięć minut. To jest taka zwała, ej, i tutaj jestem zawsze anty. Ho, ho. To jest takie coś i tutaj w ogóle jak tam na górę wejdziesz, prawdopodobnie to od razu w headę dostajesz. Ale tutaj się szybko rozwalają. To nie, że... Patrz, e, wejdę sobie tu na górę. O ty ciulu, tu, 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 tu. A, a, a. No dobra, przepraszam, że tak robię, ale ten kurs mnie zdenerwował. Patrzcie, jak oni się tu w ogóle rozwalają, nasi znowu przerypią. Standard. Jakbym się czuł, jakby Polska grała, nie wiem z kim. Ale w ręcznej, no to ładnie. E, jaka katastrofa wczoraj, e, zapomniałem, jak on ma. E, myśl, myśl. Nie mogę sobie przypomnieć zawsze, gdy coś chcę powiedzieć, to nie mogę sobie przypomnieć, jak to było. Ale taki jeden ziomek z piłki ręcznej dostał w banie, miał takiego, nie wiem, krew mu leciała, może to był głos mocny? Idę na chama. To mój? E, no dobra, on tu, tu, tak się hada.
No, cykacie się. Blok, blok. Od tyłu headshota dostałeś, kolego. Tysz, tysz, tysz. Tysz, tysz. A, fuck you. Groźny za cztery. No i, i, i dobra, mówię dalej, ja mam za mało. E, no i ogarnijcie w ogóle, że ci, co tam pomoc medyczna, czy jakoś takie ci ciule, oni tak wolno szli, że on... Nie wiem. No, oni tak... Jep. Uh, uh. Fuk, fuk, fuk. Jup, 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 jup. Prosto wtedy. No dobra, on tam y, w ogóle nie chce mi się o tym mówić. Wolę odcisnąć C S a do dziesięciu minut, a to już minęło, dobra. Y, tą rundkę cisnę i kończę, więc siema i, nie, y, i tak dalej. Ja pier... Jak ten czas? Jak ten czas leci w ogóle? Ej, sorry, że mnie dzisiaj tak słabo słyszycie, bo ja już ogólnie mam technicznego przymuła, którego się nie da niestety naprawić. Już jest późno, a jutro mam taką zarąbistą i niezrąbisty dzień. Zresztą piątek, który mi się najbardziej dłuży, chociaż jest najfajniejszy. Ale wchodzę do stołu. Dobra, e, nara, siema Eniu, w ogóle sorry za takie u u u i, i siema w ogóle Eniu, dobry mudzyn. E, dobra, siema, pozdrawiam was Patryk, e, Grzesia nie ma, bo on serca nie ciśnie, fajna morda i tak dalej. Siemaneczko, nie będę nagrywać symulatora, bo mi się nie chce i tyle. Za mało czasu, dobra, siema. Żegna się z wami Patryk. Uuu. Tu, du, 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 du.